Wywieszanie flagi siódmego października. Niekoniecznie pierwszego czy drugiego maja, a dlaczego, to wam powiem na końcu. Natomiast jeżeli już wywieszać flagę, to z godnością i szacunkiem, nie tak jak w Siedlcach czy w Poznaniu, a na pewno nie tak jak swego czasu w Warszawie Rafała Trzaskowskiego. W P R L-u mój dziadek świętej pamięci nie wywieszał flagi na pierwszego maja. Przychodzili do niego tam służbiści P R L-owscy i pytali, dlaczego nie ma wywieszonej flagi. No, odpowiadał, że jeszcze nie zdążył wywiesić. Później trzeciego maja do niego przychodzili i pytali się, dlaczego flaga wisi. No, odpowiadał, że jeszcze nie zdążył zdjąć. Ja nie wywieszam flagi pierwszego maja, bo to jest komunistyczne święto. drugiego maja to jest zgniły kompromis między pierwszym a trzecim maja. trzeciego maja to jest obchodzenie konstytucji, która wcale Polsce nie pomogła, była dziełem masońskim. No ale okej, no była to tam druga konstytucja na świecie, można to jakoś uhonorować. Tym bardziej, że dzisiaj ta konstytucja nie jest w żadnym wypadku przestrzegana, a i tak powinna być napisana od nowa. Więc tak, wywieszajmy tę flagę, ale dopiero trzeciego maja. Nie bawmy się w jakieś tam zgniłe kompromisy, ani tym bardziej świętowanie komunistycznych hmm, świąt.